Ten podły je glut Spysiński.
Zapraszam Was wszystkich w podróż do prawdy, do tego,
No. To jest... To jest wykręcony człowiek, moi drodzy.
co spotkało mnie siedemnaście lat temu, osiemnaście, nie pamiętam dokładnie, dawno, dawno temu, gdy miałem dwadzieścia dwa lata, gdy byłem młodym chłopcem, który miał wielkie marzenia, pragnienia, który nie znał życia i myślał, że osiągnie niesamowite rzeczy w życiu.
No.
I, i tak zaczęła się moja przygoda, albo inaczej mówiąc, horror życia, który trwa po dziś.
Koszmar.
Witajcie i zapraszam Was w podróż
Jezu, no ale ile będzie zapraszał, no.
do prawdy. Miałem dwadzieścia dwa lata,
No.
gdy wydarzyło się to, co się wydarzyło. Ale zanim się to wydarzyło, uciekłem z domu, mając lat jeszcze nieukończone osiemnaście.
A tu z kolei dwie minuty są. Dobra, uciekł z domu.
Moje największe marzenie, żeby również rozbieranych mm, i tak dalej. Oferowała mi y, współpracę, karierę, że zrobi ze mnie gwiazdę i, i, i naprawdę w to pod tytułem Agencja E G Studio.
O.
Takie miałem marzenie, tak, jako nastolatek wtedy. I znalazłem ogłoszenie w prasie, w mediach, w Krakowie pod tytułem Agencja E G Studio.
Mędrzec, no. O.
Elżbieta Gawin szuka przystojnych modeli do reklam, do sesji zdjęciowych za
No kurde. To Andrzej musiał tam pójść.
wysokie wynagrodzenie. I oczywiście się zgłosiłem na ten casting. Wygrałem ten casting.
Tak, Angelika.
Dostałem e, zlecenie. Ja oczywiście naiwny chłopak uwierzyłem,
Ciekawe, czy on przez Elkę jest taki? Wiesz co, to nie wiem, no, no można, można zgadywać tak naprawdę. E, natomiast no wiele widziałem jego shotów, wiele widziałem jego filmów, jego jakichś tam filmów na, na Facebooku, no to gość jest naprawdę mocno wykręcony, więc tutaj nie wiem.
cieszyłem się. Ta kobieta, która w tamtym czasie była mi nieznana, wykonała mi mnóstwo pięknych zdjęć, e, również rozbieranych mm, i tak dalej. Oferowała mi e, współpracę, karierę, że zrobi ze mnie gwiazdę i, i, i naprawdę w to bardzo się wkręciłem, uwierzyłem, tak? No i miałem to zlecenie faktycznie, jedno, drugie, trzecie, jakieś tam drobne. Potem obie-
Myślę, że zawsze był walnięty, ale związek z Elą go dobił. Tak mogło być.
obiecywała mi jeszcze większą karierę i tak dalej. No i podpisałem z nią
No tak mogło być, no mówię, no Ela, Ela też nie należy do ludzi, którzy, jak to powiedzieć delikatnie, mocno stąpają po ziemi, tak? Tylko jednak jest człowiekiem, który bardzo lubi żyć w swoim delulu. I może tego Andrzeja, który miał również swoje delulu, jeszcze bardziej, ona jeszcze bardziej powiększyła jego delusional, delusion vision of life i e, Miał swoją bańkę, ona miała swoją bańkę i ona pogorszyła stan tej bańki. Nie wiem, nie wiem.
Kontrakt, że będę jej stałym modelem jej agencji
Może Andrew jest wykręcony, ale yy, według ciebie wiele przeżył.
E G Studio i twarzą. I się na to zgodziłem, tak? I tak współpracowałem
Oni są się warci. To też tutaj, wiesz, ten, temu też nie przeczę.
z dwa lata z E G Studio Elżbietą Gawin. I po tych dwóch latach, gdy miałem lat około dwadzieścia dwa, mieszkałem sam, podałem jej adres zamieszkania Elżbiecie, była zima, było bardzo zimno, pamiętam.
Razem mieli dwa, dwie bańki, kupili dom.
Tam byłem po pracy zmęczony. Zadzwonił do mnie domofon i przyjechała Ela, a była godzina dwudziesta trzecia. I tamtego wieczoru Elżbieta, moja szefowa z E G Studio, rzuciła się na mnie, rozebrała mnie i zmusiła mnie, znaczy zmusiła mnie. <laughs> Wiem, że to śmiesznie brzmi. Powiem wam tak, ja
Powiem wam tak. Yy, nic, co związane z Elą Gawin, nie brzmi śmiesznie.
wtedy byłem kompletnie niedoświadczonym chłopakiem, prawiczkiem, zero seksu z kimkolwiek i tak, Elżbieta po prostu do mnie przyjechała i zaciągnęła mnie do łóżka. I to był mój pierwszy kontakt w ogóle z kobietą i z bliskością, tak? Oczywiście byłem mega zestresowany, mega załamany, byłem w dzikim szoku, nie wiedziałem, co się dzieje, kompletnie byłem spanikowany i ze mnie nic nie wyszło, tak? No ale oczywiście Elżbieta się nie poddawała i summa summarum skończyło się to tak, że zostałem jej modelem kochankiem do łóżka, do seksu. W tamtym czasie, tak, mając lat dwadzieścia dwa. Absolutnie nie była moją dziewczyną, ani jej chłopakiem, jej tylko zależało na seksie.
I teraz tak, wiedząc jaka Ela jest obecnie i wiedząc jak wielokrotnie y, mówi o tym, jak bardzo jest to dla niej ważne, y, jak bardzo y, szuka nowych wrażeń y, i, i nawet jak znajdowało sobie takich właśnie kochanków na, na chwilę, no to chyba, no nie wiem, no chyba jestem w stanie gościowi uwierzyć, nie? Mówię, chyba jestem w stanie, bo to nie jest jakiś mój mocny statement, jakby to Boxdel powiedział. Natomiast to wszyscy chyba pamiętamy, jak pojechała gdzieś tam na zlot fanów i później nagrywała, jak się z jakimś tam o połowę młodszym chłopakiem yy, obściskiwała. Niesmaczna jak cholera.
I tak spotykaliśmy się tylko na seks. A że Elżbieta w tamtym czasie była bardzo atrakcyjna, zadbana i, i naprawdę ładnie wyglądała, no to ja,
Podkreślił, że na tamten moment, nie?
jako ten młody chłopak, marzący o karierze modela, <laughs> zgodziłem się na to, bo byłem głupi, naiwny. Ale, kochani,
Brzmi jak Elka, ja to kupuję. No, kukurydzisz, dokładnie.
to była jedna wielka intryga Elżbiety, którą odkryłem po kilku latach od ludzi, którzy mi przekazali informację.
Kolbiarz. Wariat, wiem.
Zaraz wam powiem dokładnie, o co chodzi.
Elka jest totalnie zdesperowaną babą. Bardzo możliwe, że była już taką wiele, wiele lat.
E, Elżbieta, jak to powiedzieć? Bardzo zaufałem w tamtym czasie Elżbiecie, gdy się z nią spotykałem na ten seks. Bardzo się z nią zaprzyjaźniłem. Ze wszystkiego się jej zwierzyłem, jak mnie ojciec bił, jak bardzo go nienawidzę, że w życiu do domu nie wrócę, tam do Żarek, do ojca, że gdybym stracił pracę i wszystko, to prędzej bym się zabił, pani do niej, tak? I tak minęło kilka miesięcy.
No.
Miałem już lat dwadzieścia trzy, tak? Współpracowałem z Elą dwa lata, potem doszło do tego zbliżenia. Mm. I nagle w moim życiu zaczęło się wszystko znowu, znowu psuć, tak? Dotychczas, zanim poznałem Elę, miałem przyjaciół, kolegów, koleżanki, znajomych, własne pieniądze, pracę, zarabiałem bardzo dobrze, miałem mieszkanie służbowe, miałem imprezy, naprawdę było doskonale i, i, i w ogóle wszystko było fajnie.
Ciekawe.
Nawet miałem ładne dziewczyny, z którymi się spotykałem, młode, które też przyjaźniłem się z nimi, podobało mi się. I nagle ci ludzie zaczęli z mojego życia znikać, zrywać kontakt. Jeden po drugim, przysięgam wam. Ja naprawdę nie wiedziałem, co się dzieje. Miałem taką bardzo dobrą przyjaciółkę Kasię, przepiękną dziewczynę, mega atrakcyjną tancerkę. Zniknęła. Miałem przyjaciółkę panią Helenę, moją przyjaciółkę, taką mamę drugą, zniknęła.
Marek to w ogóle, znaczy Boże, Marek, ten Andrzej, z tego co mówi, to w ogóle wydaje się też bardzo przetyrany przez życie, nie? Że gdzieś tam łatwo nie miał, a później pojawiła się Ela i przy niej też łatwo nie miał.
Zaczęli wszyscy znikać. Ja się tak podłamywałem, było mi przykro.
A to, że jest wykręcony, to jest swoją drogą oczywiście.
A Ela mega mnie pocieszała, przytulała, troszczyła się o, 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 o mnie i, i taką wyciągała dłoń i ja coraz bardziej ufałem, tak?
Klątwa Gawiny. Ela Gawin, wampir energetyczny.
Nagle któregoś dnia zostałem wywalony z pracy i co za tym idzie?
Ela wampir.
Straciłem mieszkanie służbowe. Z dnia na dzień. I tamtego dnia byłem mega załamany, mega wpadłem taki szał, załamania, płakałem, pamiętam. I oczywiście Ela zadzwoniła, że co się stało, że to, o Jezu, Andrzejku, ja ci pomogę, to zatrzymaj się u mnie, przyjedź do mnie, możesz u mnie mieszkać, ja ci pomogę, dam ci pracę i w ogóle ja z braku laku i z wyboru, że mam do ojca kata, który mnie bił, nienawidził, poniżał, wrócić, no to wybrałem tą opcję zamieszkania z Elą, tak? I to miałem dwadzieścia trzy lata wtedy, gdzie ten koszmar, wszystko legło w gruzach nagle, tak? Ale oczywiście Ela się bardzo
Córka zobaczy ten film, widzi film matki. Życzę, aby miała dobrą opiekę psychologa. Tak, to jest, to jest chyba coś, co, co ja również, czego najbardziej życzę dziecku, ich dziecku, żeby, żeby to dziecko miało świetnego psychologa. I żeby to dziecko chciało z tym, z tą, z tym psychologiem, psychologiem współpracować. Znając rodziców, nie?
bała swojej mamy, Heleny, która ją bardzo nią rządziła, była taka władcza, taka dominująca, wydawała jej mnóstwo kasy na wszystko mama, tak? Ela sponsorowała, płaciła. E, muzyka mi się wyłączyła.
<laughs> Jest już. Była taka mama jej władcza, przepraszam za <laughs> zakłócenia, tam się Bob, Bob bawi w tle.
Hihi.
Nacisnął na muzykę. I ukrywałem się z Elą, że mieszkam u niej. I tak wytrzymałem pół roku, pomieszkując u Eli. Pracowałem u Eli, pomagałem jej, robiłem jej zdjęcia, grafiki, nauczyłem się tego robić, filmy, montaże, wszystko. A z racji tego, że mam duży talent plastyczny, więc doskonale mi to szło, wszystkie te takie e, montaże, kręcenie filmów, naprawdę mi to dobrze szło, tak?
No tak, bo ciasta robi.
I matka Eli odkryła, że mieszkam u niej. U Eli Gawin. Ehm, I wpadła w szał. Powiedziała do Eli i do mnie. Albo ślub, albo mam wypierdalać.
Jezu.
I ja dostałem takiego szoku, że nie wiedziałem, co odpowiedzieć, ale oczywiście Ela powiedziała za mnie, że tak, ślub.
No dobra, ale to, to też zwróćmy uwagę na to, że czasy były wtedy też inne i ludzie byli bardzo, bardzo bezpośredni, tak delikatnie mówiąc, nie? Bo jak, skoro on miał wtedy dwadzieścia lat, teraz pod pięćdziesiąt, po czterdzieści, jest przed pięćdziesiątką, nie wiem w sumie, no to, to musiało być jakoś w roku dwutysięcznym, kiedy oni mieli ślub? Tak, tak, Gawin, przecież ona, ona nawet ten, ten film z wesela, Dzień mojego ślubu. Ale w ogóle a propos tego dnia ślubu, to ten Andrzej wygląda tak nieszczęśliwie. Jezusku Przenajświętszy. Jezu.
Niezdane prawo jazdy, wyrzucenie ze...
O.
Oraz, że cię nie opuszczę aż do śmierci. Tak mi dopomóż.
Ale mówię, mówię, że ona, o, że mówię, że on wyglądał nieszczęśliwie, a ona?
I wcale się nie martwię, nie jestem nieszczęśliwa, to...
Chociaż? Nie, one się uśmiechają. Jezu, dobra, mogę jakiś dzień mojego ślubu, może... O.
Zobaczcie, czy się zmieści jeszcze pan Mateusz.
Na Kempec?
Bo zmieścicie się już do środka. Siadaj, Marek. Pod kościół Piotra i Pawła. Tak.
Nie wiem, coś w Eli jest przerażającego, nie? Jest coś w niej po prostu przerażającego.
Ładna kobieta kiedyś? Nie wiem, ale on, on nie wiem, coś jest... Coś jest dziwnego. I nie chcąc bawić się w żadnego psychologa, nie powiem nic, bo nie powiem czegoś takiego, no nie chcę bawić się w psychologa, ale... Nie chcąc bawić się w psychologa, nie powiem nic, ale przerażające jest. Coś ma w sobie dziwnego. Obłęd w oczach? Nie wiem, coś ma takiego. Nie wiem, coś tu jest...
Ja sobie myślę, hmm, no dobrze.
A, ślub, okej.
<laughs> Naprawdę, <laughs> wiem, że psychiczny jestem. Bo tak bałem się do ojca wrócić. Kochanie, nie rozśmieszaj mnie. <laughs>
Wiola dokładnie, Uncanny Valley vibe. Um, Uncanny, Uncanny Valley to jest na polskie Dolina... O jest, nie Dolina Ciemności. Dolina B, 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 B. Dolina, Dolina Niesamowitości. Yy, czyli... A, zaraz wam powiem. Nie, nie będę swoimi słowami. Termin stosowany w hipotezie naukowej, zgodnie z którą robot, rysunek lub animacja komputerowa wyglądający bądź funkcjonujący podobnie, lecz nie identycznie jak człowiek, wywołuje u obserwatorów nieprzyjemne odczucia, a nawet odrazę. To znaczy na przykład widzicie robota, który wygląda... Przykładem Uncanny Valley jest ekspres polarny. Dolina Noteci. Dolina niesamowitości. Że wiecie, jest robot, który wygląda jak człowiek, ale jednak ma w sobie coś takiego, że wywołuje niepokój, nie? Że widzisz, że jakby widzisz, że to człowiek, ale ale jednak ma w sobie coś takiego, że jakby mózg rozpoznaje, że to nie jest człowiek, nie? To mam coś takiego, jak oglądam ten, ten film z Wesela Eli Gawin. I to nie mówię tego złośliwie, tylko serio, coś po prostu dziwnego z Eli Gawin.
E, tu Marta się siedzi, przysłuchuje, śmieje się ze mnie. E, I ja tą decyzję tak podjąłem bardzo pochopnie, nie wiedząc, kim Ela jest. Kompletnie jej nie znając. Te wszystkie
Wpisz sobie You are fantastic robot. To jest najbardziej uncanny gówno, jakie widziałem. Dobra, zaraz porównam do Eli Gawin, nie? To? To?
Udawała taką mega miłą, troskliwą, czułą,
Powiedzieć dzień dobry, twarz jakby znajoma, nie?
opiekuńczą. Ja dalej nie byłem niczego, kochani ludzie, świadom. Przysięgam wam, kim ta kobieta jest.
Mm-mm.
To, to po prostu zaraz się dowiecie, jak wam powiem dalej.
No.
Więc mama Eli marzyła, żeby Ela wreszcie miała męża i dziecko. To było jej największe marzenie. Już nieważne kto.
No.
Byle kto. Ale oczywiście z racji tego, że Ela ma wyższe wykształcenie polonistyczne,
Dwa lata z nią pracuje, sypia pół roku, u niej mieszka i kompletnie jej nie znając. Mhm.
ukończone.
Tak, trzeba zwrac- trzeba zwracać uwagę na, na takie słówka. One są, one są kluczowe w takich opowieściach.
Tato El był profesorem, geofizykiem i naukowcem wybitnym.
Może Elka jest reptylem? Nie wiem. Ślub? Okej.
Cała rodzina Elżbiety, sami profesorowie. I dla Elżbiety był to wielki wstyd i jej matki, że jestem cukiernikiem z zawodu. I one wymyśliły obie, i mama Eli, i mama, że stworzą mi fałszywą tożsamość, że jestem profesorem czegoś tam, już nawet nie pamiętam czego. Założyły mi Facebooka, że mam ukończone wyższe wykształcenie.
Ta, a ten, a biedny Andrzej oczywiście na wszystko się zgadzał, nie?
I ja w ogóle nie miałem nic do gadania. Wszystko za mnie decydowały one, obydwie, mama i Ela. Oczywiście Ela, mama Eli w tydzień zorganizowała ślub. Wszystko. Wyjebała sto tysięcy złotych na salę, na suknię. Tak to szybko robiła, że po prostu, że ja nawet nie wiedziałem kiedy. Że moja mama nie wiedziała, moja mama nawet nie wiedziała o szczegółach. Moja mama się tak zdenerwowała, mama Lidia, że była przeciwna temu i powiedziała, że nie wyraża zgody, tak?
Przecież cukiernik to zawód jak każdy inny. Cukiernik zajebisty zawód, ale mówię, to, to było wszystko jakieś dwadzieścia lat temu. No i wiesz, no i jak to się mówi, nie urodzi sowa sokoła, mój tata często tak mówi. Więc tutaj bardzo możliwe, że wiesz, że to jaka jest Ela, no może po kimś na przykład taka jest. <laughs> No i kiedyś inaczej się patrzyło na, nie, na niektóre zawody, nie? Na przykład y, największym zawodem teraz to jest na przykład Ela Gawin, według mnie, nie? W internecie. To jest największy zawód.
I oczywiście mama była zastraszana przez Elę, gnębiona, nawet o tym nie wiedziałem, że jeżeli przerwie ten ślub, to że ją zniszczy mamę i tak dalej. No i mamę namówiłem do tego ślubu, do tego wesela. Zaprosiłem moją rodzinę, moich bliskich.
One są zbyt, ze zbyt szanowanej rodziny, żeby, żeby z cukiernikiem była. No właśnie, no.
I już miesiąc po było wesele. To był wrzesień. Wszystko, restauracja Hawełka, Dorożka, wszystko takie mega ładne, pokaz na bogato. Mm, stwierdził, a chuj, będę się uśmiechał, będę tańczył, w dupie to mam. E, a ja dalej nie wiedziałem, w jaki się pakuje życiowy koszmar, kochani ludzie. E, I tak, wesele było, wszystko było.
Ona jest sercą belwederską? Nie będzie zwykłym cukiernikiem. <laughs> Jezu.
I dopiero po weselu, gdy już byłem mężem Eli, Ela pokazała prawdziwą twarz.
O.
Mama również Eli.
O.
Zaczęło mi się takie piekło z dnia na dzień, dosłownie o wszystko. Nie wolno mi było nawet przestawić krzesła w domu. Dobra, druga część, bo zadzwoniła mama, przerwało mi drugie nagranie.
Drugie nagranie. Mhm. <clears throat> Co to za patus? Yy, polecany mi został film Historia o żonie Eli Gawin by Andrzej Knaga. Yy, no dobra, to mamy pierwszą część. Czy pierwszą część jakoś można podsumować? Yy, bardzo możliwe, że Ela Gawin, moi drodzy, nie jest człowiekiem. Yy, a ta dolina niesamowitości, którą odczuwamy w momencie, gdy ją oglądamy, to reakcja obronna naszego organizmu. Pozdrawiam bardzo serdecznie.